Witam wszystkich wiksiarzy!
Zelma na YouTubie! Dawaj suba, witaj w klubie!
Siemaneczko, mamy dzisiaj dwudziestego szóstego sierpnia, wczoraj spadł grad i taki deszcz dosyć konkretny zgonił mnie z pola, zaraz zobaczymy. Wczoraj tak, zasypałem agregat, żeby siać rzepak, wczoraj był dwudziesty piąty, tak? Eee, żeby, żeby siać ten rzepak, nie? Eee, zgoni, tak, jeszcze nie wyjechałem na pole, zrobiłem próbę kręconą, nakrywaliśmy plandekami, żeby nigdzie nasiona nie zaciekły. Zmokłem pierwszy raz, potem trochę obeschło, to było jakoś tam, nie wiem, koło dwunastej, jedenastej, obeschło trochę. Pojechałem na pole, zasiałem może maksymalnie półtorej hektara, zjazd z pola szybko na dzidzie, bo spadł grad i deszcz spadł trzynaście litrów. Dzisiaj fajne słoneczko teraz wyszło. Znowu odkryłem agregat tymi plandekami, bo gdzieś tam wiadomo, może tutaj lekko zalecieć, a na takiej dużej powierzchni tej e, skrzyni ładunkowej odkryłem, znowu się smoli, znowu się chmurzy. E, no ale chcę też zasiać już, chociaż jest trochę mokro w polu, chociaż dosiać z jedno pole czy dwa te najmniejsze, żeby mógł e, opryskiwacz ogarnąć. I to powiem wam, nienawidzę, jak tak ta robota idzie, no ale... Ale tak musi iść. E, ogólnie tak, w taki syf nigdy nie siałem. No gdzieś tam ci e, forum niezaorani, e, znawcy bezorki twierdzą, żeby jednak jak najmniej e, tą glebę ruszać, jak najmniej gdzieś tam mieszać, żeby jak najwięcej ten słomy zostało. No jeżeli chodzi o redlice te talerzowe tutaj, no to ten docisk, to wszystko jest mega mocny. E, tak, te redlice są... O, patrzcie, tego nie mogę swoją ręką, e, ciężko mam podnieść, także ten talerz jest ostry, bo ten talerz jest nowy. E, docisk jest duży, masa agregatu jest też duża, więc e, jakoś te nasiona są umieszczone w glebie. Ja sieję e, tak samo mam ustawione jak na zboże ten agregat. E, nasiona są, e, wiadomo, tam gdzie są koła jezdne od ciągnika, e, lecą, to jest troszeczkę płyciej zasiane. Może pod tym względem patrząc dobrze by było to doprawić talerzówką, ale to jest też powielanie, strata paliwa i powielanie tylko przejazdów. Przecież tutaj też jest, jest ta talerzówka, więc pokażę wam z mojej perspektywy. Nigdy w taki syf nie siałem. E, siałem raz w coś podobnego, ale redlicami stopkowymi, no to to w ogóle zupełnie inny temat. Dobra, jest ok, na szczęście nasiona nie zaleciały.
Włączę tylko zaraz dmuchawę, żeby i będę jechał po drodze z włączoną dmuchawą, żeby mi trochę wysuszyło rurki, bo wczoraj w tym, podczas tego deszczu nie ten, zapomniałem wyłączyć wentylator, więc jak jechałem, to wentylator mógł trochę wody zaciągnąć, więc zaraz włączę te rurki. No i jedziemy w ten mokry, w tą mokrą ziemię trochę wysiać. Może nie jest to do końca dobre, ale nie ma co za dużo na co tutaj czekać. Trzeba to posiać, opryskać, bo pojutrze znowu zapowiadają deszcz. Więc e, pojedziemy. Pokażę wam, jak to wygląda. Te małe działki dzisiaj zasieję. Już przeżegnać co będzie, to będzie. Każdy dzień tutaj działa na korzyść, a termin już jest i tak opóźniony, więc... Ja się ogólnie wykończę zaraz, co nie? E, trzy hektary to jest niecałe, to za chwilę będzie tak, że ja trzy hektary e, będę siał e, na trzy razy. Sieka po prostu jakaś. Tam z tego co wiem, to mam od tyłu jakoś do ogarnięcia. Aha, to jest tak mokro, że on się wpakował tutaj, widzę. Chyba. Już teraz możemy jakoś normalnie pogadać. Ogarnąłem tego G P S a. Tam on będzie trochę szalał, bo cudów nie ma. Tu widzę, już mi ucieka. Bo jest po prostu strasznie nierówno. Muszę go ustawić chyba na pięciocentymetrową zakładkę, bo ja po prostu, no ja nie jeżdżę tam jakieś osiem czy dziesięć na godzinę, widzisz, dwanaście i pół do trzynastu. To on i tak sobie bardzo dobrze radzi. Eee, no nie siałem jeszcze nigdy bezorkowo aż w taki, że tak powiem, e, taką ilość resztek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest wilgoć ziemi. Jak będzie chwila, to tam wyjdziemy i wam pokażę, jak to wygląda e, z resztkami na polu. Staram się wolno startować z maszyną, żeby nasiona zdążyły dolecieć do redlic. Zmniejszyłem e, dmuchawę z dwa tysiące dwieście na niecałe, no, tysiąc dziewięćset, niecałe, dwa i pół miałem.
To mam w tej chwili tysiąc dziewięćset. Za chwilę możemy wyjść. No na razie te chmury gdzieś tam trochę się kłębią. Eee, widziałem, jakiś John Deere przyjechał z balastem i wyciągnął, ale do tyłu, nie? Tą ciężarówkę. Także fajnie, ja mówię, no ja już tutaj nie chciałem się rozpinać, rozten, no bo pole leży, robota leży, kurczę, agregat zapięty. Dobra, tam nawrotkę muszę zrobić, bo mam niedosiane. O, od razu to zrobię. O, co tu dużo mówić. Agregat jest fajny, ale najzwrotniejsze to to nie jest z tym wszystkim, nie? To nie jest to takie kurcze pola małe. Jest trochę z tym męka, no ale w tych pieniądzach nic lepszego to bym i tak nie kupił, więc ogólnie jestem zadowolony z maszyny. No i tak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Siejemy te rzepaki. Eee, w taki bałagan jak w tym roku nigdy nie siałem. Myślę, że to jest między dwadzieścia, dwadzieścia trzy, może nawet do dwudziestu pięciu ton masy resztek plus obornika na górze. Tylko to stalowo-, stależowaliśmy i tylko na to poszedł gruber i od razu w to siejemy. Jestem zmuszony siać po prostu bez G P S-u, bo G P S na takich kurcze, jak widzicie tutaj, tam gdzie kołami jest zawrócone, jest mega nierówno. No i ja jeżdżę tak trzynaście do trzynastu i pół na godzinę, bo tak mi biegi pasują. E, tak jak mówię, no tu jest... Łapiemy, znaczy łapiemy, nie łapiemy, tylko wilgoci jest dużo. Łapiemy ostatni czas na to, żeby tak gruda się nie zeschła, bo już zaczyna się zsychać, bo już dzisiaj mamy słońce. Ale jeszcze jest e, tej wilgoci na tyle, że ona się fajnie nam rozsypuje pod gdzieś tam wpływem tym, tego agregatu, bo co? Za jakąś tam, dlatego też to nie było doprawiane, bo jakby już teraz bym nie wyrobił się z siewem i z ogarnięciem do, do, do teraz, bo tam ja myślę, że za dwie trzy godziny będę miał koniec już siewów, no to bym na pewno to doprawił. No i nigdy w taki aż duży bałagan nie siałem, że plus obornik, po prostu nigdy nie miałem aż tak dużej ilości tych resztek, nie? I tych, tego, że tak powiem, obornika z tymi resztkami, zobaczcie, jest, no jest po prostu strasznie dużo, no ale dopóki się nie, jakby nie spróbuję, no to nie będę miał zdania na ten temat. Zdania tutaj są podzielone, jeżeli chodzi o wschody, tak? Bo Jeżeli przyjdą duże deszcze, duże jakby czy nawałnice czy coś, ten rzepak lepiej nie może mieć, nie? W przypadku dużej ilości wody nie może mieć ten rzepak lepiej. Gorzej, jeżeli teraz by przyszła susza, bo teraz on będzie leżał pod wierzchem, bo ja go sieję na e, tam maksymalnie dwa centymetry, wiadomo, że gdzieniegdzie ta redlica poleci i w tych kopach, gdzie tych resztek jest więcej, tylko teraz tak, dodatkowe mieszanie przesuszy glebę, więc błąd, nie? Ale no i z drugiej strony teraz doprawienie talerzówką, bo teraz tak, obornik, żeby nie tracić też azotu i no ogólnie, żeby tej uciążliwości gdzieś tu nie było, bo jednak mieszkamy, e, mieszkamy blisko gdzieś tam tych miejscowości i te pola są blisko, no to no też, no wiesz, no przemieszaliśmy to talerzówką jak najszybciej, żeby też tą ścierń trochę ściągnąć. Ten mój gruber dwubelkowy, no to kresek trochę porobił, trochę jeszcze gdzieniegdzie tej słomy skopkował i wywalił. No i wiecie, to jest kurczę koszone bizonem. E, więc e, no cholera wie, nie? Jak to wyjdzie, no pokażę wam mniej więcej też jak to tam, e, wiadomo. E, jest tendencja nasio- do nasion e, leżących gdzieniegdzie na wierzchu. E, no bo to jest odpowiedni po prostu, odpowiednia głębokość siewu rzepaku. Ta redlica sieje super. Jestem z tego agregatu na razie bardzo zadowolony. Zobaczcie, ile to jest syfu. W taki syf jeszcze nie siałem, no ale trzeba popróbować. E, siałem, no siałem, oczywiście, że siałem w takie coś. E, siałem w takie coś redlicami stopkowymi, ale to było kompletnie nieudane. Postaram się wam pokazać to nasiona, czy gdzieś tu będą. Aha, dobra, tam było, proszę. Ta, dobra, musicie... Tu jest nasiono. No to zobacz. To jest tam centymetr do dwóch, no tu podskoczyła redlica. Myślę, że osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent nasion jest e, właśnie gdzie, no to, to widzisz, to nasiono jest w wilgotnej glebie. Mimo takiej ilości resztek. Wiadomo, że gdzieś tutaj na tej słomie zaraz te nasiono może się trafić w tej słomie, no ale dlatego też jest zwiększony wysiew. Jest późno, mamy dwadzieścia, e, mamy pięćdziesiąt pięć roślin na metr kwadratowy. Bardzo ciężko to jest szukanie igły w stogu siana dosłownie tutaj. E, także generalnie doszedłem, doszedłem w miarę do wprawy ustawienia. Proszę. I tutaj w tej słomie o, mamy w bruzce e, nasiono rzepaku, tak? W tym miejscu. No i czego chcieć więcej? Dokańczam to i będziemy się widzieć potem na wschodach. Mimo tego, że obornik dwadzieścia pięć kilogramów jeszcze e, dawki startowej, ze względu na Ze względu na mineralizację słomy, żeby bakterie też miały do mineralizacji, to jeszcze dorzucam e, tam z pięćdziesiąt siedemdziesiąt litrów R S M-u e, i to będzie już ograniczenie nawożenia na wiosnę po prostu w rzepaku. Także myślę, że będzie petarda. Jestem zmuszony siać bez G P S-u, bo jest strasznie nierówno, może ta kamera tego nie odda, bo GoPro ma bardzo dobrą stabilizację. E, zaznaczam w tej chwili ścieżkę, bo jeszcze nie miałem czasu zrobić przez tą budowę tego kurnika, to wszystko. Nie zrobiłem e, znaczników przedschodowych, chociaż e, jakby mam je, ale muszę tam dorobić cewkę i sterowanie i w ogóle mocowanie i wiesz jak jest. No i już przysychać zaczęło, zaczęło, także no ogólnie ogólnie zobaczymy, co z tego będzie, bo w taką ilość resztek jeszcze nie siałem. Przekonamy się, zobaczymy, na sobotę zapowiadają jakieś deszcze. Jest trochę późno, bo jest dwudziesty siódmy dzisiaj, więc ja się staram zawsze do dwudziestego piątego mieć wsiany rzepak. Jest tendencja niby do lekkiego opóźnienia teraz, bo niby, że ocieplenie klimatu, ale żebyśmy się któregoś roku na tym nie przejechali. Ja wolę go tebukonazolem poprawić w łeb, strzelić, niż, e, niż czekać siewem nie wiadomo na co, nie? Ale to jest tylko moje zdanie, nic się nie musi tam ze mną zgadzać. Także ogólnie, ogólnie mówię, jest płyciutko zasiane. Podoba mi się, zobaczymy, co z tego powychodzi. W taki syf jeszcze nie siałem, no ale jestem też siedem osiem litrów do przodu na doprawieniu, e, na doprawieniu e, po prostu przed siewem, nie? Dobra, trzymajcie się, heja.